Witam Państwa, po raz kolejny spotykamy się na naszych poletkach w Wądrożu Wielkim. Krótko opowiem o bieżącej sytuacji w rzepaku oraz o przyszłym zabiegu na płatka. Za mną odmiana Metropol, obecnie faza B B C H sześćdziesiąt sześćdziesiąt dwa, to znaczy dziesięć do dwudziestu procent kwiatów na pędzie głównym mamy otwartych. W najbliższych dniach stoimy przed wyborem środków do zabiegu na płatka. Zabieg na płatka jest jednym z najważniejszych zabiegów w rzepaku, gdyż w tym okresie mamy do czynienia z takimi chorobami jak zgnilizna twardzikowa, szara pleśń oraz czerń krzyżowych, z których to zgnilizna twardzikowa wywiera największy wpływ na obniżkę plonu, jeżeli zainfekuje nasz rzepak. Zabieg na płatka wykonujemy w pełni kwitnienia, faza B B C H sześćdziesiąt pięć, w momencie, gdy pierwsze starsze kwiaty opadają już nam w łanie. Część z Państwa w ostatnich latach zaczęła techno-, stosować technologię oko-, okołokwitnieniową, czyli ostatnim zabiegiem był zabieg na zielonego pąka. W tym przypadku ten ostatni już zabieg fungicydowy możemy opóźnić o trzy tygodnie. On będzie przypadał mniej więcej na końcówkę kwitnienia. Do naszych zabiegów fungicydowych proszę pamiętać o dodatku insektycydów, aby zapobiegać żerowaniu najważniejszych szkodników w tym okresie, to znaczy pyszczarka kapustnika oraz chowacza podobnika. Jeżeli chodzi o dobór substancji insektycydowych, proszę łączyć produkty o długim działaniu oraz o działaniu kontaktowym. Z kontaktowych wybieramy tutaj całą rodzinę pyret-, pyretroidów. Jeżeli chodzi o dłuższe działanie, bazujemy głównie na acetamiprydzie, na ogół dostępnym.